Dzięki Coca-Cola Cup każdy może poczuć się jak mistrz, każdy może zostać mistrzem, każdy może wejść na tę ścieżkę mistrzowską.
Turniej jest fantastycznie zorganizowany, dający możliwość właśnie młodzieży wykazania się, spełniają swoje marzenia. Nigdy nie myślałam, że Robert tak daleko zajdzie.
Krzysztof! Witamy serdecznie!
Mam nadzieję, że uda się przekazać młodym dzieciakom jak najwięcej trików piłkarskich, które przydadzą im się między innymi tutaj podczas tego widowiska.
Staramy się dać młodym ludziom możliwość zagrania prawdopodobnie dla niektórych po raz pierwszy w takiej randze turnieju, tak przygotowanego, jakim jest Coca-Cola Cup.
Tutaj w Polsce 18 lat wspieramy Coca-Cola Cup. Mamy zaszczyt, że Robert Lewandowski, nasz ambasador, też jakby zaczął w Coca-Cola Cup.